Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj wraz z Piturem porozmawiamy sobie o 36 faktach na temat regionu Hoenn. Bo pod ostatnim odcinkiem z serii dobiliście 162 łapki w górę, co daje nam kolejne 16 ciekawostek w dzisiejszym materiale. Ale zanim zaczniemy ten materiał, chciałem was serdecznie zaprosić na kanał Pitura, który robi niesamowite filmy, jeżeli chodzi o świat Pokémon. I dodatkowo powiadomić was, że jest to seria ciekawostek o regionach ze świata Pokémon, w której występują różni Pokémonowi twórcy. Dodatkowo za każde 10 lajków pod tym filmem dorzucę jedną ciekawostkę do filmu o regionie Sinnoh. Więc im więcej lajków pod tym filmem, tym więcej nowinek w kolejnym materiale. No co, lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Ruby i Sapphire były pierwszymi grami Pokémon wydanymi na Game Boy Advance, co sprawia, że trzeba było wykorzystać całą tę nową moc obliczeniową. Region Hoenn stał się większy niż kiedykolwiek wcześniej, czy też później, oczywiście do czasu. I ostatecznie posiada najwięcej obszarów i tras w serii. W grach trasy czy też dróżki to zazwyczaj przejścia łączące miasta, jaskinie lub inne typy obszarów i zazwyczaj są to trasy lądowe. W przypadku Hoenn mieliśmy do czynienia z dużą ilością tras wodnych. Too much water, 7,8 na 10. Właśnie dzięki tak licznej ilości dróg, ścieżek i tras wodnych region Hoenn wydaje się być ogromny. Dodatkowo ma więcej tras wodnych niż normalnych ścieżek.
Minęło dużo czasu, od kiedy seria Pokémon w końcu wykorzystała ekskluzywne dla wersji gymy. Pokémon Sword i Shield były pierwszymi grami, które miały konkretnych liderów sal dla dwóch różnych wersji tych gier. Natomiast Pokémon Emerald zrobiło podobny myk z gymem w Sootopolis City. W Ruby i Sapphire Wallace był liderem typu wodnego, ale w trzeciej wersji gier tej generacji, czyli Emerald, oddał to stanowisko Juanowi i awansował na czempiona regionu. To pierwszy raz, kiedy gracze widzieli taki ruch w szeregach ligi. Osobiście w roli czempiona wolę Gigachada Stevena. Jeżeli się ze mną zgadzasz, napisz w komentarzu I believe in Steven's supremacy.
Wilda Pepper, znana również jako Ayano, wydaje się być podręcznikowym zadaniem pobocznym w grze wideo. W mieście Rustboro w Pokémon Emerald możecie napotkać młodą dziewczynę, którą opiekuje się jej ojciec. Podczas rozmowy z nim ten mówi, że jest ona bardzo chora i zdenerwowana i od dłuższego czasu nie dało mu się jej rozśmieszyć. Zwraca się do gracza, aby ją uszczęśliwić. Mimo że wygląda to na standardową misję rozweselenia tej małej dziewczynki, odgadnięcie, co należy jej powiedzieć, jest prawie niemożliwe. Gra potrzebuje losowej serii znaków, aby ją rozśmieszyć. Sekwencja jest generowana losowo na podstawie numeru identyfikacyjnego trenera. Jeśli gracz odgadnie tę sekwencję poprawnie, to ojciec da mu nową tapetę do schowka.
Większość gier Pokémon ma na początku film, który odtwarzany jest w telewizorze w domu gracza. Gry generacji trzeciej mają również odtwarzany klasyczny motyw z lat 90. Jeśli ktoś z Was sprawdzi telewizor w Littleroot Town, znajdzie odniesienie do filmu Big. Wyświetlany tekst brzmi następująco. W telewizji leci film. Dwóch mężczyzn tańczy na dużej klawiaturze fortepianu.
To wyraźne nawiązanie do sceny, w której Tom Hanks i jego szef tańczą na ogromnych klawiszach. Hej, czy wiedzieliście, że w tej scenie oryginalnie panowie mieli zatańczyć na klawiszach tak, by grane przez nich nuty brzmiały jak intro do I Will Survive, ale producent się nie zgodził, bo wymagałoby to zwiększenia budżetu do tego filmu? A czy wiedzieliście, że czasami zmyślam głupoty?
Zwyczajny biały kamień umieszczony na zewnątrz centrum kosmicznego w Mauville City nie ma wiele do zaoferowania. Jest trochę nie na miejscu w porównaniu do otoczenia i nie wydaje się, aby służył jakiemukolwiek celowi. Nawet jeśli gracze spróbują wejść z nim w interakcję poprzez używanie jakichkolwiek ataków czy nawet rozmowy, nic się nie stanie. Ale nie bójcie się, ma on większe znaczenie dla historii gry niż dla samej rozgrywki. Okazuje się, że biały kamień ma być rodzajem pomnika. Ma znaczenie dla mieszkańców Centrum Kosmicznego pomimo braku unikalnego sprite'a. Ma symbolizować ich nadzieję, że ich rakiety będą latać bezpiecznie.
Mauville City jest jednym z najlepszych miast w regionie Hoenn, ale nie zawsze było tak stylowe, jak się wam wydaje. W oryginalnej grze charakteryzowało się głównie wieloma wejściami i wieloma starszymi mieszkańcami. Watson, lider gymu, chciał je odnowić. Ta renowacja byłaby dziełem firmy zajmującej się rozwojem gruntów o nazwie Great Mauville Holdings. W remake'ach Omega Ruby i Alpha Sapphire renowacja ta w końcu miała miejsce. Miasto stało się bardziej nowoczesne. Osobiście uważam, że przez to wydaje się, że miasto jest ciaśniejsze. Wolę oryginał, tam jest gdzie oddychać. Swoją drogą mam podczas nagrywania katar, więc moja argumentacja jest jak najbardziej uzasadniona.
Pomimo tego, że społeczność nazywa go błędem jagodowym, ten błąd ma więcej wspólnego z czasem rozgrywki. Region Hoenn jest wyjątkowy, gdyż zadebiutowała w nim mechanika sadzenia drzew jagodowych czy też berry. Gra używała wewnętrznego zegara, aby z czasem wyhodować krzak. Owa usterka była podobna do słynnego błędu 2K czy też Youth 2K. Zegar zasadniczo resetował się, gdy przekroczył rok 2001, po tym jak domyślnie zaczynał się od roku 2000. Oznaczało to, że intensywne granie w grę przez ponad rok skutkowało tym, że jagody nie wyrosły. Ta usterka pojawia się tylko w oryginalnych Ruby i Sapphire, które Game Freak naprawiło, gdy wydał grę Pokémon Emerald.
W Rustboro City w remake'ach Omega Ruby i Alpha Sapphire można znaleźć trenera klasy Ace. Gdy z nim porozmawiamy, da on graczowi Floatstone. To dość wyjątkowy przedmiot, który zmniejsza wagę Pokemona, którego trzyma, ale gracze, którzy się na tym skupią, przegapią sprytny żart. Jeśli wrócisz do pokoju po tym, jak trener da ci kamień, zobaczysz na jego miejscu wędrowca. Zauważy on, że ostatnio bardzo przytył. Okazuje się, że to ta sama postać, która dała nam ten przedmiot. Prawdziwą postacią zawsze był ten ponury wędrowiec, ale Floatstone zmienił go w smukłego, pięknego trenera klasy Ace.
Odkrył jeden prosty trik na zrzucenie kilogramów. Dietetycy go nienawidzą. Zobacz jak.
Pokémon Ruby i Sapphire nie były jedynymi doskonałymi grami RPG, które Nintendo wydało na początku XXI wieku. Była też doskonała seria Paper Mario, której kolejną wersją jest The Thousand Years Door, która uważana jest za jedną z najlepszych gier Mario i zawiera możliwe powiązanie do regionu Hoenn. W obu grach istnieje wczesna lokacja o nazwie Petalburg, która charakteryzuje się spokojnym, małomiasteczkowym charakterem. Możliwe, że jest to jakiś mały easter egg z gier Mario w nawiązaniu do innego wielkiego tytułu firmy Nintendo.
Jak to często bywa w serii Pokémon, region Hoenn po raz trzeci z rzędu oparty jest na rzeczywistej lokalizacji. W tym przypadku jest to wyspa Kyushu. Według dyrektora gry Junichi Masudy wybrano Kyushu, a mapę obrócono o 90 stopni, aby zapewnić lepszą grywalność, co ma sens, gdy spojrzy się na mapę regionu. Głównie chodzi to o surfowanie po morzach Hoenn, by dostać się do Victory Road, ostatecznej i najtrudniejszej lokalizacji gry. Tak naprawdę to nie zgadzam się z ostatnim zdaniem, dostałem ten scenariusz do przeczytania i nie uważam, by Victory Road było najtrudniejszą lokalizacją w grze. Widać, scenarzysta nigdy nie walczył z Brawlim na Nuzlocke'u.
Mityczne Pokemony były nieuchwytne już od czasów oryginalnych gier Red i Blue. Najbardziej znanym przykładem jest Mew. Podczas gdy gracze pierwotnie musieli mieć dostęp do eventu, by dodać go do swojej drużyny, w grach Pokémon Emerald wyglądało to nieco inaczej. Pomocą dla graczy przychodzi lokacja o nazwie Faraway Island, która jest pełna tajemnic i jest siedliskiem Mew. Możliwe jest, że ta wyspa nie jest w rzeczywistości częścią Hoenn. Dodatkowo w grach mówi się, że znajduje się ona daleko od regionu Hoenn i można się do niej dostać tylko za pomocą promu. Dodatkowo, gdy kosimy trawę na wyspie, nagle wyświetla się tajemnicza wiadomość, która brzmi następująco. Uczucie bycia obserwowanym zniknęło. To brzmi dość złowieszczo i dodaje tajemniczości wyspie.
Jak zawsze nowy region oznacza nowego profesora, ale tym razem jest on wyjątkową postacią. Profesor Birch pracuje w miasteczku Littleroot i jest znany z tego, że jest nieco bardziej ekscentryczny i towarzyski w porównaniu do Oaka i Elma. To z pewnością pasuje do jego specjalizacji. Miłość profesora Bircha do pracy w terenie to to, co wpędziło go w kłopoty. Dodatkowo warto dodać, że w zależności od wyboru postaci jest on jednym z dwóch ojców naszego rywala wraz z Normanem. Atak Poochyeny na Bircha to historia typowego starego o jego drodze do szkoły w dzieciństwie. Change my mind.
Kolejnym nieodłącznym elementem serii jest nazywanie miast. W Kanto miasta były nazwane na cześć kolorów, w Johto na cześć roślin. W regionie Hoenn tematyczny sposób nazywania miast bardziej stał się schematem, który zawiera dwa słowa, które stanowią nazwę miast. Choć może się to nie wydawać mało interesujące, daje graczom doskonałe wyobrażenie o tym, czym jest każde miasto lub miasteczko. Littleroot, rodzinne miasto gracza, brzmi ono przytulnie i skromnie. Verdanturf brzmi jak urocze i skupione na naturze miasteczko, a Fortree City jest bardzo sprytnym podejściem do nazwy miasta.
Region Hoenn kładzie duży nacisk na naturę i jest to dość oczywiste, patrząc na różnorodność środowisk, w których znajdują się gracze.
Miasta Rustboro i Verdanturf są połączone tunelem, który można wykopać tylko ręcznie, aby nie przeszkadzać Pokemonom w środku. Na południe od Mauville City znajduje się Route 110, która oferuje dwa sposoby poruszania się. Droga rowerowa dla ludzi i przejście naziemne poniżej, które pozwala Pokemonom żyć spokojnie. Hoenn ma również o wiele więcej szlaków morskich w porównaniu do poprzednich gier, a nawet istnieje miasto zbudowane na morzu. Pomimo że jest to tylko gra, to miło jest widzieć, że ludzie są wrażliwi na tematy związane ze środowiskiem. Tak naprawdę moja teoria jest taka, że w Pacifidlog Town jest bieda i tam dalej walczą na kije, a nie na Pokemony, stąd preferencja budowania miasta z drewna, papieru i gówna zamiast betonu.
W regionie Hoenn wprowadzono biomy, których nie było w poprzednich grach. Środowiska te obejmują m.in. dżunglę, plażę, pustynię i aktywny wulkan. Może się to wydawać małym szczegółem, ale te wyjątkowe środowiska zapewniają całkiem interesujące sytuacje bitewne. Dodaje to również regionowi Hoenn poczucia większej przygody podczas eksploracji regionu. Doświadczenie wszystkich różnych lokacji naprawdę daje graczom poczucie bycia daleko od domu, czego pierwsze dwie gry nie potrafiły zrobić aż tak dobrze.
Podczas gdy region Johto pozwalał graczom doświadczyć systemu nocy i dnia, region Hoenn jest pierwszym, który oferuje również mechanikę pogody. Na przykład intensywne światło słoneczne wzmacnia ruchy typu ognistego i pozwala użyć Solar Beama bez ładowania. Deszcz zwiększa siłę ruchów typu wodnego i pozwala atakowi Thunder uderzać z większą precyzją. Burza piaskowa i grad powodują obrażenia, a Pokémon pogodowy Castform zmienia swoją formę w zależności od warunków podczas bitwy. Ta mechanika otwiera nowy wymiar strategii, który uczy graczy planowania czegoś więcej niż tylko tego, z jakim Pokemonem walczą. Swoją drogą to autorzy takich haków jak Radical Red uwielbiają wzmacniać Castforma. Uważam, że dzięki tym kilku prostym buffom jest on jednym z najlepszych Pokemonów, jakie istnieją. Za jego pomocą zgnoiłem niejednego bardzo niebezpiecznego przeciwnika. Szkoda tylko, że Game Freak nie wie, czego tak naprawdę oczekują fani. 11.26. Szkalowanie Game Freak Moment.
Jedną z najfajniejszych rzeczy w regionie Hoenn jest jego historia. Fani gry wiedzą, że region został stworzony przez Groudona i Kyogre'a, którzy stworzyli odpowiednio ląd i morze. Zniszczenie i chaos, które powstały, gdy te dwa tytany stanęły do bitwy, mogły zostać stłumione tylko przez Rayquazę, która wysłała ich do swoich odpowiednich jaskiń, aby zapadły w głęboki sen, gdzie odpoczywały aż do wydarzeń w grze. Co więcej, w remake'ach oryginalnych gier Ruby i Sapphire legenda regionu Hoenn może zostać rozszerzona podczas epizodu Delta, w którym gracze wykorzystują moc mega ewolucji, aby pomóc Rayquazie zapobiec uderzeniu meteorytu w region.
Pomimo wydarzeń z epizodu Delta, region ten nie jest obcy meteorom.
Jedno miejsce, w szczególności Meteor Falls, było kiedyś świadkiem deszczu meteorytów, co jest w rzeczywistości wyjaśnieniem istnienia takich Pokemonów jak Solrock i Lunatone, których wpisy w Pokédexie mówią, że każdy z nich przybył z kosmosu. Ponadto miasto Sootopolis zostało zbudowane wewnątrz krateru uderzeniowego, w który spadł meteoryt. Z tego powodu do miasta można dostać się tylko nurkując i wynurzając się lub przylatując do niego. Ej, skoro tam nie ma drogi lądowej, to czy w jakiś sposób zostało wytłumaczone, skąd na środku miasta wziął się Groudon?
Według dyrektora gry Junichi Masudy nazwa Hoenn miała oznaczać obfite relacje. Zapytacie pewnie, pomiędzy kim? Oczywiście pomiędzy ludźmi i Pokemonami. Jest to motyw przewodni, który jest widoczny w wielu obszarach gry. Od wyskakiwania z ciężarówki, aby zobaczyć maczołki pomagające nam się przeprowadzić, po poznawanie legendarnych Pokemonów, które stworzyły i ukształtowały region. A nawet w tym, co robi każdy gracz Pokémon, budowaniu własnego zespołu, podróżowaniu po regionie i przeżywaniu przygód, aby zostać mistrzem Pokémon. W regionie Hoenn chodzi głównie o harmonię, która istnieje pomiędzy ludźmi a żyjącymi w ich świecie stworzeniami. A jeśli nigdy tego nie zauważyłeś, możesz przyjrzeć się temu trochę bliżej podczas następnej rozgrywki w grach Ruby, Sapphire i Emerald lub w ich remake'ach.
Jedna z bardziej wyjątkowych rzeczy w regionie Hoenn dotyczy jego złowrogich drużyn. Pierwsza z nich, czyli Team Magma, to zespół, który chce powiększyć ląd, ponieważ wierzy, że więcej lądu będzie lepsze dla ludzi i Pokemonów i w związku z tym wybudza Groudona. Druga organizacja, Team Aqua, dąży do czegoś przeciwnego. Chce powiększyć morze dla dobra ludzi i Pokemonów i potrzebuje Kyogre'a, by to zrobić. W zależności od wybranej wersji gry, jedna drużyna pełni rolę głównego antagonisty, podczas gdy druga faktycznie pomaga graczowi w udaremnianiu planów przeciwników. Ten mały, ale godny uwagi szczegół jest jedną z rzeczy, która sprawia, że region Hoenn jest wyjątkowy i pomaga tym grom wyróżnić się na tle innych w serii. To też mi napisał scenarzysta. Ja tam zawsze skipuję fabułę, więc sam czegoś się dzisiaj dowiedziałem. Kto ogląda moje streamy, ten wie.
A teraz szybkie strzały. Hoenn ma najwięcej tras ze wszystkich regionów, łącznie 34. Hoenn jest jedynym regionem z Game Corner i domem towarowym, który nie znajduje się w samym mieście. Mobile City Corner znajduje się w Mobile City, podczas gdy Lilycove Department Store znajduje się w Lilycove City. Gymy, w których wszystkie odznaki mają takie same angielskie i japońskie nazwy. Można w końcu spotkać ojca postaci gracza. Ani Eevee, ani żadna z jego ewolucyjnych form nie istnieje w regionalnym Pokédexie. Forma przymiotnikowa Hoenn to Hoennianin. To zostało ujawnione w oficjalnym przewodniku Pokémon Ultra Sun i Ultra Moon. W regionie Hoenn wprowadzono 135 nowych Pokémonów. W regionie Hoenn znajduje się aktywny wulkan. Od czasów gier generacji trzeciej Hoenn posiada największą populację NPC-ów w historii franczyzy.
W regionie Hoenn szczególną uwagę przykuwa research pogodowy, który jest głównym tematem gry. Po raz pierwszy w serii pojawił się Battle Frontier. Pierwszy raz mogliśmy zanurkować pod wodę, używając ruchu HM Dive i eksplorować podwodną faunę i florę. Region Hoenn wprowadził także nową mechanikę Pokémon Contest, które były pokazami i mogliśmy wygrywać ribbony czy też wstążki. Kolejną funkcją były Pokeblocksy, które zwiększały poszczególne statystyki naszych Pokemonów. Feebas stał się najbardziej znienawidzonym i denerwującym Pokemonem do złapania, gdyż występuje jedynie na dwóch kafelkach wodnych, które są randomowo rozmieszczone na mapie. I uwaga, najważniejszy fakt dzisiejszego odcinka to: Mudkip jest najlepszym starterem. No to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki materiał się spodobał, jeżeli tak, zostawcie łapę w górę pod tym filmem. A my widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, na razie.
Dziękuję Wam, wspierający, za zaufanie i dołożenie cegiełki do mojego kanału. Wasze wsparcie wiele dla mnie znaczy i przełoży się z pewnością na rozwój mojej działalności.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.